Ej, kurwy! Walimy się! O kurwa. Po trzech piwach ork, co ty pierdolisz? Dużo tu jest bandziorów, nie wiedziałem.
Zwycięstwo albo Sovngarde!
Ha, ha, ha! Zdalony mojego konia! Dobij go. Dużo bandziorów. To nie będzie łatwa praca. Masz tu coś ciekawego? Nic. Poczekaj tu, koniu. Lidia? Lidia! Okej, czas ubrać strój. Strój na robotę.
Wykorzystaj swój potencjał. Skąd mam wiedzieć, o jaką akademię chodzi? O! Miód, miód, miód. Mam zabijać, by móc od czasu do czasu się napić? Głupie pszczoły i ich głupi miód.
Chyba coś słyszę.
O kurwa. Potrafię sam?
A, chyba krwawisz!
Mocni są.
Twojego trupa będzie łatwiej okraść!
Pomóż mi. Teraz.
Zwrócę cię o głowę!
Dobra robota. Jazda, mamy tu następnych. Cała rodzinka. Poczekaj tu na mnie.
Wyczuwam słabość.
Haha, spokojnie, po kolei.
Słyszysz to?
A nie chcecie gadać, co?
Cóż, musisz mieć tych wszystkich irytujących bogów po swojej stronie, jeśli udało ci się tak daleko zajść.
O kurwa, masz rację.
Muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem.
Pokaż, co potrafisz!
Nie trzeba było tu przyłazić!
Oła. Au!
Uwielbiam to! Nie ma po nich śladu.
Za mocna, za mocna, spokojnie, trzeba ich na cichacze rozjebać.
Tak.
Myślę, że będą chcieli gadać, myślę, że będą chcieli gadać. Teraz awaryjnie leczenie, ale z ukrycia postaram się ich poskładać. On nie chce w ogóle gadać.
Naprawdę mogę tylko jego zabić. Co jest? Czemu nie...
Słyszysz to? Czas zakończyć tę zabawę.
Twój? Nie ruszaj się. Czekaj, poczekaj, pogadajmy.
Tać cię zabierze!
Przyzywam Rujina, który walczy w moim imieniu.
Wyczuwam słabość.
Co teraz? Masz ją? Dobra robota. Klucz do konsorcjum, wow. Niezła robota. Trucizna, nie trucizna, leży. Cel traci pięć punktów zdrowej kondycji. Co to jest?
Zbliża się ktoś! Wyrzucić mi wyzwanie!
Spokój, spokój. Nie nerwuj się. Co się stało? A tu jest!
Tu się chowasz!
Halo! Kim ty kurwa jesteś? O kurwa, ale mi zajebał. Ajajaj, kurwa, co jest? Co? Nie zapisałem tego? Ja pierdziula. Spokojnie. A to jest ta brama, którą wcześniej mogliśmy przejść, to spoko. Cóż to za miejscówka? Halo? O kurwa! Mogłem się zakraść za ich plecami, wyjść tutaj i ich tak rozjebać. Ale jaja. No proszę. Nieźle, nieźle. Czekaj, przyzywam mojego zioma.
Mam cię dosyć! Zbliża się ktoś! Wyrzucić mi wyzwanie! Tylko tyle potrafi twojego trupa.
<laughs> Hahaha.
Nie może być inaczej!
Dobra robota, dobra robota. Lidia czeka przed wejściem, wyjściem. Nie chciałem ją brać na, wiesz, na zlecenie. Płytowy hełm, o tego mam sporo, to mogę wziąć, zabrać.
Bomba!
Nikt nie ucieknie!
Co jest? What the fuck? Mała dwamerska dźwignia? O co tu chodzi? To walczy? Halo? O kurwa! O kurwa!
Wyczuwam słabość.
Dobrze, jedziemy z nimi! Są za mocni chyba! Noż kurwa, traf go! Stój! Mikstury! Haha! Co kurwa teraz? Dwemerski pręt? Na co to jest? Są jakieś gadżety do konstrukcji, których ja nie mam pojęcia jeszcze. What the... Au! Co to jest za miejsce, kurwa? No nie no! Dobrze, w duecie jesteśmy niezniszczalni.
Nie może być inaczej.
A. Patrz to. O, kurwa! Gdzie ja jestem? Co to jest za miejsce? A, nie. A! O! Bo się wystraszyłem. San Luigi Morteal, przyzywam cię!
Gildia Złodziei przesyła dziesięć złotych. Patrząc na twoje umiejętności zwinności, nie chcemy cię w naszej gildii.
Wyrzucić mi wyzwanie!
Gdzie my jesteśmy? Uwaga! Usuwaj! A! Ała! Co się kurwa dzieje? Falmerko to jest falmerska tarcza?
Ej, kurwa, kim ty jesteś? O kurwa. Ja myślę, że dostaniesz one shota.
Zbliża się ktoś!
Kurwo!
Wyrzucić mi wyzwanie!
To ma dużo H P.
Chyba je wyczuwam.
Co tu się dzieje? Gdzie my dotarliśmy? Co to za miejsce?
Wyczuwam.
O kurwa, co ty robisz? Haha. Ostrzały mi się przydadzą. No. Tu mam jakieś swoje tryby, ale ja się tym nie znam na tych trybach. Możliwe, że to jest do konstrukcji czegoś. Kufer? Rubin? Skórzana zbroja. Gdzie teraz iść? To jest jakby dalej nie ma, nie ma gdzie iść. No ale nie chuje, nie przejdziesz tędy. Tu są jakieś patyczki. Okej, przejdziesz. Tutaj coś jest. <clears throat> Baza. O, o kurwa! Ale jaja, no jak się przy tym unikniesz, no co? Hop, hop, jest tu ktoś? Ała! Kurwa, ta misja idzie za daleko. Ej, tu było tylko zlecenie, kur... Co jest? Ała, kurwa, to jest przejebane miejsce. Dlaczego Lidia nie poszła ze mną? Teraz nie, nie wiadomo, jak jeszcze wrócić z tego miejsca, ale będą jaja. Okej? Ruidzinie. Nie tutaj, tutaj.
Wyczuwam słabość.
Perfekto. Lecimy dalej.
Wyrzucić mi wyzwanie!
Jazda z nim, dobrze. Co ty robisz? O kurwa.
Nie może być inaczej.
To zadanie jest przejebane. Nie wiem, co jest na końcu tej całej historii, ale zdecydowanie jesteśmy za daleko. To miało być krótkie zlecenie. Aha. Koniec podróży. Haha. No nie, gdzie ja jestem? Co tu się dzieje? Kim ty kurwa jesteś, typie? O, fuck! Ajajaj. Ej, co to jest za zadanie? Co? Gdzie my jesteśmy?
Zbliża się ktoś, by rzucić mi wyzwanie. Przygotowano się, tak?
Jeszcze ktoś jest? Tutaj. Otwieram.
Pożywię się!
O, tam jakiś robar pluje na mnie. Otworzymy też to. Otwarte. Wchodzimy. Kurwo.
Nie może być inaczej.
O, dzięki za pomoc. Co to jest? Kamienne siedzisko, kokony, jaja Horusa. Przejebana miejscowa. Gdzie my się wjebaliśmy? Co to za pojebany biznes? Nie mam miejsca, wiesz? To jest zacięte.
Chyba te stwory poblokowały tą fabrykę. Coś na choroby potrzebuję. O, lipka. Tak, to jest fabryka krasnoludów, dokładnie. Co teraz? O. Przycisk nie ma zasilania. O, o. Damn it! Bez Lidii jeszcze, nie? Nie boję się ciebie. To jest boss? To już tamci byli mocniejsi. Ostatnia strzała, patrzcie jak wyliczone. Żegnaj. Ha, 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 ha. Krótki byłeś. Szklana strzała. I chuj z tego bossa było, pierdolę. Co wy kurwy, się zawiesiłyście? O kurde. Co tam skaczesz? <laughs> Haha.
O nie! Może trzeba było to wszystko zbierać. <laughs> Dobra, zrobiłem, rozjebałem wszystko. Ostra akcja. E, halo? Halo? Ej, co jest, kurwa? No, puszczaj! Lidia! Ale to była misja. A, na pewno tu jeszcze wrócimy oczywiście, bo tu będzie questik. Ale my tu nie mieliśmy żadnego questika. Trzeba znaleźć Lidię. Nie wypełniłem tej misji? Jak to? Pomów z Muri. Skrzynka? Wrócimy po nią na pewno jeszcze. Trzeba znaleźć Lidię. Lidia! Jest! Haha! Chuj ze skrzynką, wariacie! Moi przyjaciele na mnie czekali, cześć! Załatwione! Misja zrobiona!
Ruszamy?
O kurwa, jakbyś wiedziała, co się dzieje.
Jak sobie życzysz, Tanie.
Musimy odpocząć i wszystko zdać raport Muri.
O!
Okej, jazda. Jalla! No, dłużyło się w tej, dłużyło się w tej krasnoludzkiej fabryce. Okej, teraz tak. Wracamy na chatę. Eee, Okej.